W kuchni pluska się Mieciek. W chwili, kiedy może odetchnąć, syczy. Zburzymy stary, nędzny świat. Rudowłosa zamyka drzwi z trzaskiem. Student wstaje z krzesła i podchodzi do Lucjana. Słyszysz pan tego sukinsyna? No cóż, słyszę. Panie, ja za kilka dni mam egzamin, a taki łobuz śpiewa mi międzynarodówkę. To bydle przeklęte. Student zmienia ton głosu i mówi w stronę Miećka. Może pan przestanie śpiewać, bo ja się muszę uczyć. A ucz się pan, i tak z pana nic nie będzie. Dzisiaj matki nie ma, nie nastraszysz mnie pan. Student zdławionym głosem, ale ja się muszę uczyć. Mieciek czuje swą przewagę. Zbliża się pochylony do studenta i mówi: a coś pan był wczoraj taki energiczny, że matka była? Jak dam w tramwaj, to konduktor wyskoczy w czerwonym płaszczyku i powie: płacz. Skuję panu, kiedy pychoto panu się odechce na proletariat wyszczekiwać. No, won w nosa patrzę, do nauki. Wkowaj się, wyrzutku społeczny. No, bo kopniaka na drogę. Śpiewać mi tu zabroni. Student potulnie wrócił na swoje miejsce przy książce. Mieciek triumfalnie spojrzał na Lucjana i poszedł do drugiego pokoju. Po chwili słychać było wycie dziewczyny. Oj, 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 poszła byku, weź tę łapę, bo strzelę w pysk. No, chamie. Mieciek wybiegł czerwony na twarzy, uczesał się przed lustrem, porwał czapkę, nałożył palto i wyszedł. Naprzeciw studenta na kanapie usiadła rudowłosa i zaczęła się skarżyć. O takie bydle, rękę mi będzie pod sukienkę wsadzał. Przyjdzie brat, to mu po mordzie nakładzie ile wlezie. Poszczypał mnie tak po nogach, że prawie mam sińce. Muszę zobaczyć. Dawno bym się wyprowadziła, tylko że jestem winna Stukonisowej. Skończę akuszerię i zacznę zarabiać, to zaraz się wyprowadzę. Idę. Nie przeszkadzam panu. Rudowłosa wyszła obejrzeć swe siniaki. Kiedy siedziała na kanapie, Lucjan obserwował jej twarz. Była pełna, lekko piegowata, o małym, zadartym nosku, szerokich, czerwonych ustach i oczach wesołych, piwnych. Ciężkie sploty rudych włosów opadały na jej kark. Dziewczyna była wysoka, cienka w pasie i o szerokich biodrach. Miała swej postaci dumę i wyniosłość. Kiedy wyszła, Lucjan odezwał się do studenta. Piękna dziewczyna. Kariatyda. Jaka tam kariatyda? Teodozja zwyczajna. Bałuje się ciągle z tym mitaskiem, a potem narzeka. Udaje dziewicę, a w zeszłym roku miała dziecko, tylko że akuszerka to sobie zepsuła. No jestem pewien, panie, już naszego wzroku nic nie ujdzie. Tylko spojrzę na kobietę i z miejsca wiem, jaka jest.
A co, ona nie może się poskarżyć do matki tego Miećka? A co się ma skarżyć, kiedy ona lubi takie macanie? Tego mitaska to ja bym dzisiaj usadził, bo już nie raz, nie dwa dałem mu po mordzie, tylko, a wie pan, a ja mam egzamina i nie mogę się denerwować. To szkodzi myślom. Aha, rozumiem. Lucjan wstał. W dalszym ciągu czuł się źle. Przechodził zwyczajny kacenjamer. Umył nogi, nałożył świeże skarpetki i począł się ubierać. Wodą z kranu umył twarz i zmoczył głowę. Uczuł się raźniejszy. Nie miał apetytu na śniadanie. Włóczył się z kąta w kąt. Przeglądał książki, dotykał figurek na komodzie, wreszcie stanął w oknie. Działanie zimnego natrysku minęło i znowuż czuł się jak zaczadziały. Wiedział, że coś mu pomoże, tylko nie mógł sobie uświadomić, co. Widział przed kościołem uszeregowanych żołnierzy i grupkę oficerów. Na uboczu stali czarno ubrani cywile. Wyniesiono trumnę na karawan. Ludziom dymiła z ust para. Tęgi wojskowy z buławą w ręku stanął przed orkiestrą, dał znak i w gęstym powietrzu rozpłynęły się dźwięki żałobne marsza Chopinowskiego. Och Boże, Boże, jakie to wszystko jest bezbrzeżnie nudne. Co to jest? Ja się nie powinienem nudzić. Na podwórku Żyd sprzedający grzebienie jadł bezmyślnie pomarańcze, jak chleb. Lucjan pomyślał, litowałem się wczoraj nad nim, a teraz taki żre pomarańcze. Czy ja sobie mogę pozwolić na to? Nie. O tak, ale tamten nie chleje wódki. Muszę zejść na dół i kupić sobie pomarańcze. To mi dobrze zrobi. Wyszedł i po chwili wrócił z owocem w ręku. Pomarańcza była wyschnięta i włóknista, o słodko mdłym smaku. Nawet sobie pomarańczy kupić nie potrafię. Pff, świństwo. Spojrzał z nienawiścią prawie na małego Żydka. Zażera się. Poszedł do kuchni, wyrzucił skórkę i miąższ. Zachciało mu się popatrzeć na Teodozję. Pod pretekstem szklanki wszedł do pokoju. Teodozja siedziała pod oknem i cerowała coś różowego. Podszedł, ukłonił się i wyciągnął rękę. Podała mu swoją, niezręcznie i sztywno. Proszę pani, szklanki zdaje się tu. O, tam na dole w szafce. Co pan niedawno się sprowadził? Niech pan zostawi, naleję panu kawy. Wstała i dumnym krokiem wyszła do kuchni. Po chwili przyniosła szklankę z brunatną kawą. Nie chciało mu się pić tej lury, ale chlipał ze względu na dziewczynę. Podczas gdy ona mówiła, on podświadomie uczuwał jakąś przynależność jej do siebie. Dlatego może, że widział ją rano nagą, znał ją.
A co pan tak na mnie gały wybałuszył? A tak sobie patrzę. Bo jeszcze pan oko złamie. <laughs> W pokoju zabrzmiał bas Zygmunta. Lucjan wstał i przeprosił ją. Roześmiała się głupawo. Nie rozumiała jego grzeczności. Nie była do tego przyzwyczajona. Myślała, że kpi sobie z niej. No, pijaku, wyspałeś się? Jak się czujesz? Bardzo źle, odpowiedział Lucjan. Boli mnie głowa i w gębie czuję niesmak. Na zdrowie mi nie poszło to wczorajsze zalanie się. A ja świetnie, zwymiotowałem i tak jakbym nie pił. A ty, czekaj, no możeś ty się nie wypróżnił, hm? Podstawowa rzecz pijaka. Zrób to zaraz, o połowę ci zelżeje. O, doskonale, właśnie nie wiedziałem, czego mi brakuje. Już idę. Zygmunt jest w doskonałym humorze. Zbyt jest głodny, by pamiętać, że warto by się umyć przed śniadaniem. Je z zapałem i dowcipkuje z Teodozją. Umie z nią mówić. Panno Todziu, jakich pani woli? Brunetów czy blondynów? Żadnych. No najwyżej blondynów. No a jak brunet nałoży perukę blond i w łóżku ją zdejmie, poczuje pani różnicę? A idź pan, świnia skończona. Jeszcze nigdy z żadnym chłopem w łóżku nie byłam. Nie jestem żadna dziwka. Ale pan mądry, panie Zygmuncie. Niby poeta, a jak co powie? Panno Todziu, w łóżku nie, ale tak na kanapce, co? Zygmunt poszedł napełnić szklankę. Skończyłeś już, Lucjanie? No, lepiej, prawda? Mówiłem. Ja się znam na tych sprawach. Proletariusz spotyka się z filozofią na każdym kroku. A co, to chyba pójdziemy do małej. A trochę za wcześnie. Lucjan zapalił papierosa i położył się. Teraz mógł myśleć przynajmniej. Zygmunt siedział na kanapie z podwiniętymi nogami i czytał Norwida. Wielbił i pojmował tego poetę. Lucjan zazdrościł mu tego. Nie rozumiał Norwida, tak jakby tego pragnął. Ilekroć obcował z tomem Norwida, zawsze wiało na niego z tej książki jakąś mocą genialną, którą Lucjan odczuwał, lecz nie pojmował. Zawsze będę pisał płytką prozę. Będę fotografował życie. Nic nowego nie stworzę. Usiadł obok Zygmunta. Mój drogi, co to za kobiety, które mieszkają w tamtym pokoju? Ano, Teodozja Nadobna, to ją znasz, siedzi tam i majtki ceruje. Na akusierkę się kieruje. A druga to Felicja Stodulska. Kocha się w panu Józefie. O, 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 widzisz, jak się pan Józef zarumienił? Aha, na plecach. A, widzisz, jaki dowcipny? Słodka Felicja pracuje w sklepie z wędlinami i codziennie o szóstej rano wychodzi z domu. Przez nią masz wędlinę na śniadanie co rano. Jakoś tam się z matką liczy.
Nie widziałeś jej? Tył ma jak kocioł. Lucjan przypomniał sobie, że to pewnie ta, która przedwczoraj wieczorem tak czule zwróciła się do Miećka. Tak, widziałem ją. No, widzisz, wykwintna, co? W ogóle towarzystwo masz tutaj pierwszorzędne. O pół do pierwszej wyszli z domu. Lucjan zeszedł na dole do stróżek, by odebrać metrykę. Mieszkały w maleńkiej ciupce, jak dwie myszy w norce. Krzątały się niepomne rannej awantury. Jedna tarła kartofle, druga smażyła placki. W izbie swąd był nieznośny z oleju. Lucjan prędko odebrał metrykę i wyszedł. Na parterze frontowych schodów siedział jakiś młody człowiek, bez stóp, i starannie obwijał sobie bandażami kikuty. Lucjan znał go z widzenia. Pięknie uczesany, siedział zwykle na placu Józefa Piłsudskiego, pod murem, i żebrał. Żeby wzbudzić większą litość, obwiązywał sobie drewniane kończyny bandażami. Szli w milczeniu, jakie cechuje ludzi znających się dobrze. Mijali ich przechodnie o twarzach smutnych lub roześmianych. Powietrze pachniało mgłą i na twarze ludzi padała sina bladość z nieba. Ci dwaj szli z pośpiechem i obojętnością, z jaką urzędnicy idą do biura. We mgle wrzało życie miejskie, śmieszne, nerwowe i zarazem bezradne. Dziwne prowadzimy życie, Zygmuncie. Wszyscy klepiemy biedę w większym lub mniejszym stopniu, a jednocześnie sprawiamy wrażenie kapitalistów. Wstajemy późno, w południe chodzimy do kawiarni, potem wraca się do domu i znów wieczorem do kawiarni. Skąd się na to bierze? Kiedy byłem w Zakopanem, przysyłano mi pewną sumę miesięcznie. Teraz to już niestety skończyło się. Wystarczało mi to na utrzymanie, a poza tym ciągle chodziłem bez grosza. Teraz, prawda, jestem tutaj zaledwie kilka dni, ale pamiętam, jak wróciłem w zeszłym roku. Żyłem wtedy przez kilka miesięcy groszami. Moje kilkanaście złotych też za parę dni rozwieje się i sam nie wiem, jak dalej będzie. Kobiety i poeci lubią wstawać późno i nic nie robić. Mój drogi Lucjanie, masz takie kacenjamerowe refleksje. Zaraz ci wytłumaczę, jak jest z nami. Posłuchaj. Do żadnej uczciwej pracy nie jesteś zdolny. Pozostało tylko pisanie, które ci grosza nie daje. Cóż więc? Cała twoja inteligencja, wszystkie wysiłki dążą już od samego rana, codziennie, ku zdobyciu kilku złotych. Pożyczysz je, a raczej wyłudzisz, dziś od inżyniera B, jutro od doktora F, lecz niechaj cię to nie martwi. Te głupie snoby nie dają ci tych pieniędzy za darmo. Dajesz im w zamian swoje intelektualne towarzystwo.
No coś tak jak kurewka, tylko w innym sensie. Oczywiście, za kilka lat wypłyniesz albo ci się noga powinie. Jedno z dwojga. W gruncie rzeczy Wermel, genialny chłopie, które pożycza pięć złotych od Feinsteina, daje mu w zamian okazję do zadowolenia z samego siebie, że niby pomógł młodemu poecie. Taki Feinstein nie posiada nic więcej prócz tych pieniędzy. O jakież to proste. Takie bydle tanim kosztem pomyślało o sobie, że jest filantropem i dobrodziejem. Za takie małe pieniądze, taka przyjemność. Tak żyje się z dnia na dzień. Musimy tę swoją sztukę okupywać biedą, bo nasze talenty dopiero się kształtują. Jeśli któryś z nas dojdzie do jakichś wyżyn, to społeczeństwo będzie na nim zarabiało lata całe. Tak jak zarabiało na Żeromskim, Reymoncie lub Chopinie. Tymczasem społeczeństwo gwiżdże na nas i możemy sobie zdychać z głodu spokojnie. Pomoże ci właśnie tylko taki Feinstein lub inna jednostka z forsą. Powróćmy jeszcze do tamtych wielkich. O co im ojczyzna dała za życia? Żeromski żył w nędzy do ostatniej prawie chwili. Zresztą tysiące przykładów. Taki Fundusz Kultury Narodowej lub inna podobna instytucja będzie dziesiątkami lat buliła forsę jakiemuś idiocie, który zapisuje sobie, jak to Mickiewicz był dobrym poetą i komentuje jego geniusz. Mickiewicz miał w dupie tego faceta i na pewno gdzieś tam w innym świecie martwi się, że tu na ziemi kilku jego młodych kolegów nie mają często co do gęby włożyć. Pożyczaj, pożyczaj, niech się państwo za ciebie wstydzi. Tu twoja ambicja nie wchodzi w grę, używaj jej w kierunku twórczym. Bo trudno jest nam zarabiać na życie, bo nie możemy dwóch srok za ogon trzymać. Albo urzędnik, albo pisarz. Trzeba robić jedno, aby było dobre. Ta, widzisz, wczorajsze pijaństwo tak mi umysł odświeżyło. Dobrze to sobie tak od czasu do czasu mebelki we łbie poprzewracać. Rano się budzisz, wszystko inaczej. Jakbyś śmiecie wymiótł z pokoju. Bo jakoś tak zawile rozumujesz z tym pożyczaniem. Nagadałeś, naplotłeś i sam nie wiem, co ci na to odpowiedzieć. Pomówimy jeszcze kiedyś o tym. Dziś nie mam głowy. Byron miał świetnie. Lub Goethe. Forsy jak lodu. A tak, owszem. Zdolni chłopcy. Czekaj, i my wleziemy na górkę. Pożyczaj, pożyczaj, to ci żadnej ujmy nie przyniesie. Jesteś własnością społeczeństwa, nie masz nic swojego. Honoru też. Tak, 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 Lucusiu. E, idiota jesteś, gadasz takie bzdury, że trudno słuchać. No, przestańmy o tym mówić. Właźże między Żydy i geniusze. A jednak ma w sobie urok ten gwarny lokal. Weszli, rozejrzeli się, ukłonili parę razy i usiedli. Piją kawę, gawędzą i czują zadowolenie.
Cóż to za postać ukazuje się w drzwiach? Wysoki, bardzo chudy mężczyzna z bródką, o twarzy Chrystusa. Zygmunt wrzeszczy na całą salę. Dziadzia, kochany, jak się masz? Skądżeś się tutaj? Dziadzia podchodzi do nich z krótką fajeczką w ustach. Uśmiech ożywia jego chudą, szczerniałą twarz. Całują się. Lucjan jest zdziwiony. Cóż to już cię mamy tutaj znowu, ty draniu? Jakiś miesiąc temu miałem od ciebie list z Casablanca. O, siadaj. No, <laughs> jesteśmy razem. Dziadzia, a właściwie Stanisław Krapczyński, jest jak zawsze pogodny i tajemniczy. Siada i zamawia swoją całą z dwoma cukrami, jak pół roku temu. Pali tę samą starą, obtłuczoną fajkę. Jest Polakiem, lecz dopiero od kilku lat mieszka w ojczyźnie. Przyjechał z Korei, gdzie spędził dwadzieścia parę lat swego życia. Znał wszystkich i wszyscy go znali. Pamiętano go jeszcze sprzed czterech lat, kiedy to chodził z długimi włosami, w białej pelerynie z krótką bródką i recytował wiersze po japońsku. Zrobił sobie szybko nazwisko tomem doskonałych morskich nowel. Za dwie z nich wziął duże nagrody. Potem przestał pisać, porzucił białą pelerynę i skrócił włosy. Pozostała tylko ta starannie utrzymana bródka. Smutek rodzinnego kraju ostudził jego wschodnią fantazję.